Nazywam się Marta Małecka-Krajewska i zostałam zaproszona do tego, żeby podzielić się moimi doświadczeniami i moją wiedzą. Zajmuję się na co dzień bardzo wieloma rzeczami. Prowadzę firmę, już teraz całkiem sporą organizację, taką, która zatrudnia na dzień dzisiejszy około 70 osób i stale rośnie. Wspieram różne firmy w rozwoju lub w pokonywaniu trudności, które im się zdarzyły na ich drodze. Swoją drogą pamiętajcie, trudności to jest tylko i wyłącznie objaw tego, że się rozwijamy i że coś się dzieje i że coś robimy. Tylko ten, kto nic nie robi, nie ma trudności po drodze. Więc prowadzę firmę, rozwijam inne firmy. Czasem mam przyjemność pracować z ludźmi indywidualnie, z osobami, które chcą popracować nad swoim własnym rozwojem, bądź pokonać swoje ograniczenia, bardzo często bardziej wyobrażone niż rzeczywiste. Tym się zajmuję na co dzień. W moim życiu miałam przyjemność wystartować kilka firm, miałam przyjemność wystartować kilka projektów i dobrze wiem, co to znaczy startować z punktu zero, bardzo z punktu zero, jak również trafić do organizacji, w której trzeba wdrożyć zmianę. No i właśnie chyba dlatego zostałam zaproszona do tego, żeby na tym portalu Zmiany w życiu podzielić się moimi receptami na te zmiany. Bo tak w ogóle to moje drugie imię albo moje motto to jedyna stała rzecz to zmiana. Przyjmij ją, jaka by nie była. Po jakimś czasie zawsze się okaże, że ona jest zmianą na lepsze. Także do zobaczenia.